Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Reddita. Pomyślałem, że teraz go aktualnie tutaj sobie zrobimy, gdyż no jak się zbliża DLC, żeby był tak równy miesiąc, to akurat, no mówię, będzie praktycznie nowe DLC, raczej czasu nie będzie. Zrobimy teraz sobie Reddita. Także no, zapewne was ciekawi, jak tam trzymają się akcje redditowe, więc ja tutaj już sobie zjadę. Ostatnio zakupiłem akcje Reddita dwie, bo uznałem, że takie coś zrobię, że w czerwcu od razu nie kupię, tylko kupiłem je jeszcze w maju. Kupiłem je 21 maja o 19:46, wtedy akcje były za 96,62 dolarów. Dwie takie akcje udało mi się zakupić. No i jaka jest cena w dniu dzisiejszym? W dniu dzisiejszym cena to jest 117,5 dolara, czyli konkretnie na tej transakcji udało się zrobić 20,5%. Bardzo to zniżyło moją średnią aktualnie już do 160,47 dolara. Aktualna cena rynkowa, tak jak mówiłem, to jest 117,50. Co za tym idzie, jestem na ten moment na stracie minus 31,24%. Czyli żeby wyjść na zero, bo wpisałem sobie to też w kalkulator procentowy, jest tutaj coś takiego, o ile procent musi liczba wzrosnąć w stosunku do drugiej, to musi wzrosnąć ta cena o 36,5%. To jest jeszcze realne, żeby to się zrobiło może w tym roku, oczywiście z dopłatami, uśredniając w dół. Jest to możliwe. Ja cały czas wierzę w tego Reddita, że no przynajmniej coś się uda z tego zarobić. Przy pewnym pułapie, bo może powiem tak, bo tutaj też chcę oczywiście rzucić, mimo że jest taki napis, że to jest oczywiście, ja to robię tylko dlatego, żeby seria była z Reddita ciekawsza. W pewnym momencie opłacało się kupić tego Reddita, bo szansa zwyczajnie, że odbije, raczej jest. No są pewnego rodzaju wskaźniki, to prawda bardziej takie uproszczone wam tutaj robię i opowiadam jako takie ciekawsze, że Reddit też jest na giełdzie, więc można coś z tego zrobić. I po prostu w złym momencie, można to powiedzieć, ostatecznie wbiłem się w tą akcję. Gdybym się wbił w lepszym momencie, czyli jak ona już zaczęła tak spadać i dopiero wtedy, bo niestety błędem tutaj w tym wszystkim jest to, że jak tutaj w sumie widzicie po screenie, chodzi o transakcję, kiedy ja dokonywałem. W złych momentach ja kupiłem bardzo dużą część, tak jak tutaj można zobaczyć całą końcówkę, czyli że wszedłem za 178, 186, 199, czy w ogóle, że pierwszy strzał to był o 227. To był zły moment, że wtedy ja po prostu wszedłem z znaczącą kwotą. Tak naprawdę teraz dopiero zaczynam, no powiedzmy, że gdzie jest te do 24, to jest taka normalna cena, ile ja powinienem wejść, jak jest do 124. Tak to wszystko poniżej tej wartości to jest dobry moment, że wbiłem się. Ale że wtedy niestety pomyślałem, że zacznę już takie coś robić na podstawie tego odcinka, to tutaj jest większość straty tak naprawdę wygenerowana. I ta większość straty jest głównie właśnie jeszcze z tych dwóch największych pozycji, gdzie jest minus, teraz to będzie minus 2000. Resztę, czyli 1000, to jest powyżej tej wartości, praktycznie rzecz biorąc, bo tam niestety wszedłem z pięcioma akcjami łącznie. No i to jest tyle, jeżeli chodzi o akcję Reddita. Jeszcze jaki jest wzrost względem ostatniego mojego razu, czyli miesiąc temu. Ja kupowałem wtedy za... Dobra, znalazłem. 1 maja to ja miałem transakcję za 120, prawie że 1 dolarów, bo za 120,9. No i teraz jest cena rynkowa 117,5. No to tutaj jest strata rzędu 5 prawie że procent. Oczywiście też tutaj trzeba doliczyć, że jak widzimy, tutaj jest kurs dolara, nie? Kiedy ja kupowałem, to dolar był za 3,80, a teraz jest za 3,72, więc tutaj dolar też robi swoją robotę i to też trzeba powiedzieć głośno. No i to w sumie jest tyle, jeżeli chodzi o akcję Reddita, więc możemy sobie przejść. Gracze, którzy faktycznie zjeżdżają na linię w 2025 i że to jest szacunek. I tutaj są liny zrzucone i normalnie tutaj ludzie zjeżdżają sobie po lince. O to chyba chodzi w sumie, można powiedzieć, nie? No, to było warte 700 tysięcy. I po bunkrze, po sprzedaży z bunkra. Czekajcie, zobaczmy to jeszcze raz. Patrzcie, jedzie, jedzie, jedzie. Wbija się w tego. <laughs> Naczepa dostaje w drzewo i poszło. Gracz niskolevelowy został... Będzie znaczył Enter main. A, to znaczy ogólnie, że gracz niskolevelowy to czysta rozrywka. Okej. A, go tutaj zrobił, wszedł od razu w tryb pasywny, żeby go je rozwalić. On myślał, że mu tutaj bombę wyrzuci, a tutaj pyk go trollował. Jaką wybierasz broń do czyszczenia sobie stash house'u? Czyli chodzi o dziupla. Ja biorę zwyczajnie tutaj karabinek i zaczynam walić. Czasem granatnika, ale najczęściej u mnie to jest karabinek zwyczajnie. Nieźle, Rockstar. No, mamy tutaj wyścig z transformacją. I co tutaj się wylosuje w takim razie? Traktorek mu się wylosował. No to jak traktorek się wylosował, no to ma tutaj nieźle, że tak to powiedzmy. No trochę, <laughs> no w ogóle wjechałby pod tę górę? To jest dobre pytanie. No właśnie, nawet nie może wjechać pod tę górkę. Oj, oj, oj. Nie, się cofa. Musiałby się zresetować, bo chyba wtedy dostaje się inne auto. Ciężki rewolwer i Batty. No i tutaj jedzie i widzę, że zaczyna po prostu walić do ludzi z rewolwera. Dostają one shot, one kill. No to akurat ze snajperki, no to taki trochę nie rewolwer. Ale ładne headshoty wpadają, tylko dobre pytanie, czy on to na padzie robi, czy na myszce, bo jak na myszce, no to wiadomo, nie? Ale na padzie to dużo. To jest ciężkie akurat. Ale fajny, można powiedzieć, taki frag movie tutaj jest zrobiony. Nie no, teraz jak widzę, tak rusza tą myszką, nie? No to może rzeczywiście on naprawdę na padzie może grać. Tak patrzę po hadzie, no tak, no trochę on jest zbliżony właśnie środka ekranu. Właśnie na konsolach jest tak, że ta mapka jest trochę bliżej środka ekranu. O, tutaj mamy jakąś odpowiedź od Rockstara. Napisał Jackpot. Siema, tutaj też to jest Dylan, jest drugim levelem w Rockstar Supporcie. Zobaczył nasz ticket i takie coś zrobił, że sukcesywnie na PS5 dał 87 level i 31 milionów dolarów. Dobra, mamy kolejny filmik, że nad nim jest tutaj Nagroda 9000 i goni go ziomek na opresorze, ale pewno on ma, no, zagłuszacz rakiet, no to nie można go namierzyć. Raczej zwyczajnej broni może być ciężko, bo że z rewolwera dostanie, no to, o, albo flarem, też jest dosyć dobre. Tam siebie rozwalił. No, to akurat było dobre. Proszę, mamy tutaj garaż Grot, czyli cały mamy garaż Ferrari. Co do w sumie garaży, tutaj to akurat wam powiem, że u mnie to jest w ogóle taka ciekawa rzecz, bo ja przyznam, że trochę segregowałem sobie te pojazdy, ale od pewnego momentu tak przestałem. Ja trochę sam nie wiem nawet, co ostatecznie jest w tych garażach, co gdzie jest, tak szczerze, jak to jest posegregowane. Musiałbym siąść sobie nad tym, muszę szczerze przyznać, nie? Jakoś to albo je poopisywać, żebym wiedział w ogóle, co tam jest, co ja tam w ogóle mogę znaleźć, albo jakoś to też mówię, posegregować sobie z powrotem. Cofnijmy się w przeszłość i zobaczmy, jak uratowałem kogoś za pomocą RC Bandito. Ziomek jechał, chciał go potrącić, a tutaj podskoczył i go uratował przez to. O, dziękuję Lester, o, to jest, że Lester robi sobie napad na kasyno. Bierze tę walizkę i sobie idzie. Ja też widziałem jakiś film, jestem właśnie bardzo ciekaw, jak ostatecznie zrobić takiego skina, bo to byłoby bardzo zabawne, że takim zasuwać takim Lesterem właśnie. A cofnijmy się w przeszłość, kiedy dostałem opresora półtorej. Czy był opresor półtorej? No, tu sobie leci, to że wyląduje sobie na tym? Na kosatce? O, a, w ten sposób. Koła zniknęły. No w ogóle. Jak tak koła w ogóle mogły zniknąć? No rzeczywiście, opresor półtorej. No to ma sens teraz. Teraz już rozumiem, o co chodzi ziomkowi, jak jest opresor półtorej. No i po opresorze półtorej. Dobre, dobre to jest. Dobra, tutaj mamy, że napad na kasyno jest trudny i jest cringe'owy. No tutaj mamy bardzo przyspieszony, że wszystko tutaj nawala. No ogólnie rzecz biorąc, same misje kasynowe są dosyć trudne, to trzeba akurat przyznać. Tak szczerze to akurat powiem. Ale ja to zrobiłem na swojej serii tam od zera. W zasadzie właśnie mając tylko rumę. Dałem radę jak to zrobić. Samemu to trzeba właśnie podkreślić, że jakoś dałem radę to ogarnąć. Człowieku, czemu? Po prostu czemu? Okej, jedzie sobie tutaj samochodem i pewno co, dostanie rakietą, ktoś się w niego wbije. Aha, ustawił mu tutaj te. No i nie da się sprowadzić samochodu. Mhm. Pułapkę mu zrobił. Kurde, musiał jeszcze wiedzieć, gdzie w zasadzie to jest, żeby to postawić. Dobra, mamy kolejny tutaj filmik, że ziomek jedzie takim traktorkiem od Trevora. Ale on jest strażakiem, od tego trzeba zacząć. Bierze go, bije i dostaje kurde kijem i odjechał. Tutaj ziomek mówił, że w finale w końcu dostał błogosławieństwo od koła. I tutaj mamy uniform został odblokowany. To jest ta maska jednorożca. Unicorn, a nie uniform. Unicorn. Jednorożec. O nie! O nie, to też jest dobre, zobaczcie. Leci sobie ziomek. Nie, też sprzedaje tutaj z klubu nocnego i się wbił w cysternę całą. No i tyle było ze sprzedaży. Kiedy nie potrzebujesz grifera, bo sam jesteś dla siebie swoim własnym griferem. I w takim razie na zakończenie rzućmy coś takiego, bo już nie widzę tutaj nic takiego fajnego. Zawsze się uśmiecha i tu buźkę narysował. No, motocykla. W ogóle fajnie, że mu to mimo wszystko wyszło, nie? Także tutaj nie ma niczego. I to w sumie tyle. Do następnego, cześć.